Siema, z tej strony Laymon, to jest taki odcinek pogadankowy, bo akurat, akurat ironia losu, kiedy zacząłem mieć taki totalny rozpiździel, jeżeli chodzi o ilość sprawdzianów, bo oczywiście w szkole, jak to w szkole, na koniec roku nauczyciele przypominają sobie, że przecież oceny trzeba wstawiać, bo jest wystawienie ocen. No ale nieważne. Zauważyłem dosyć mm, wzmożoną aktywność na kanale ostatnimi czasy, więc chciałem zrobić taki film pogadankowy, informacyjny o tym, coś, co będzie, i chciałem trochę uporządkować serię, bo jest tylko troszeczkę syf w tym momencie. Także tak, yy, pierwsza jest seria z Isaaca, to jest seria taka... Znaczy Isaac to jest moja ulubiona gra, kocham roguelike'i, mówiłem o tym wiele razy, ale Isaaca nagrywam jak mi się chce, bo zostały mi w większości już tylko jakieś ciężkie rzeczy do zrobienia w tej grze, więc nie no life to już tak, nie no life to już tak jak kiedyś, tak jak teraz zacząłem grać w Enter the Gungeon i a propos Enter the Gungeon, możemy do tego przejść od razu. E, odcinki następne będą się pojawiać, kiedy bardziej ogarnę grę, bo na razie moje najlepsze podejście to było umarłem na bossie w trzeciej komorze, więc myślę, że lepiej byłoby po prostu to na chwilę zostawić i wrócić, kiedy coś mi się uda. E, a wracając jeszcze do Isaaca, to no, nagrywam to kiedy, kiedy mam ochotę. No i no, to taka seria, można by powiedzieć, nie wiem, wieczna, ponadczasowa. No tak, Crypt of the Necrodancer, który ostatnio ruszyłem znowu. Udało mi się akurat przejść zone drugi. No to, to te wszystkie serie z roguelike'ów są właśnie takie ponadczasowe, mogę tak to nazwać. One po prostu są i będą wtedy, kiedy będę miał na nie ochotę, kiedy coś mi się uda. No, tak, no nie wiem co powiedzieć, no. Sophie's Curse, mam nadzieję, że został mi już chyba, chyba do szóstej jest tylko jeden, od, jeden checkpoint, więc jeden odcinek. A o ile nie będzie jakiegoś czegoś ukrytego po szóstej, to jeszcze może dwa, więc to się zaraz skończy i będziemy mogli zacząć nowe rzeczy. FNAF World to zamierzam za jakiś tydzień zacząć robić jeszcze ostatnie zakończenie i zdobyć wszystkie postacie w końcu. Wiedźmin trzy, no to jest bardzo smutna sytuacja, bo ja, ja uwielbiam Wiedźmina, niektórzy o tym wiedzą, ale Seria została porzucona w momencie, w którym straciłem trzy godziny nagrań z tej gry. Tak jakoś na początku majówki. I po prostu strasznie się wkurzyłem, porzuciłem to, rzuciłem to w pizdu i dokończyłem sobie grę samodzielnie. Yy, ale dla ludzi, którzy chcą Wiedźmina, mam też dobrą wiadomość, będę nagrywał D L C-ki do tej gry, więc możecie się tego niedługo spodziewać, aczkolwiek myślę, że to będzie jakoś tak w lipcu albo coś, bo chciałbym poczekać na jakieś przeceny, a przy okazji pooszczędzić, oszczędzić trochę pieniędzy, bo ostatnio wydaję na gry sporo i wolałbym chyba trochę wyhamować z tym tempem, które się teraz utrzymuje. I jeszcze ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, czyli Undertale. Miałem robić jeszcze te dwa zakończenia, ten Genocide Run i w pełni pacyfistyczny run, ale myślę, że do tego wrócę też za jakiś czas, może w sierpniu, tak myślę, tak próbuję sobie w głowie teraz rozdzielić, kiedy co chcę zacząć, żeby mieć jakiś plan. Więc to będzie kiedyś, później, kiedy będę tak jakby no, na świeżo nie wrócę do gry, bo już ją znam, ale w pełni pacyfistycznym runie nie zmienia się wiele, bo starałem się być pacyfistą, więc nie jest tam za dużo zmian, więc tak zaraz po sobie tych runów nie nagram. No chyba, że zacznę od Genocide Runa, no ale no, to jest taki, taki średni pomysł jak na moje. No dobra, ale może dość o tym, co było. Może powiem teraz, co będzie. No, o tym, co będzie, to za bardzo nie mam co mówić, bo planuję na razie tylko jedną grę nagrać przy, w najbliższym czasie. A jeżeli wy chcielibyście zobaczyć jakąś grę w moim wykonaniu, to napiszcie w komentarzu, ja czytam komentarze, często na nie odpisuję, więc jeżeli macie jakąś propozycję, to możecie być pewni na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że ją rozpatrzę. A ten, jeżeli będziecie w tym zero przecinek jeden procent, na który, którego komentarza nie zobaczę, to prawdopodobnie zostaliście wrzuceni do spamu, ale to nie jest ważne. No, także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że rzuciłem trochę światła. Nie wiem, czy tak się mówi, ale mam nadzieję, że zobaczyliście mniej więcej, co zamierzam zrobić w tym momencie z kanałem. A stop, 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 właśnie zapomniałem o jednej rzeczy, miałem jeszcze powiedzieć. Filmy staram się wrzucać codziennie o godzinie dwudziestej piętnaście. Tak zazwyczaj jest taki bezpieczny termin, żebym się wyrobił, ale czasami mi się zdarza, że no nie ma filmu kiedyś, no, z różnych przyczyn, ale czasami się zdarza, że nawet na tak późną godzinę nie jestem w stanie zrobić filmu. Także to tyle, trzymajcie się i do następnego. Na razie.